Two pills and I was rushing.
Hej, siemano, cześć, witam wszystkich, ja nazywam się Loczek.
Od razu na początku powiem, że widzicie, ja to często choruję, no.
Rozchorowałem się.
<clears throat> Przepraszam za mój głos, ale no, ten komentarz będzie taki spokojniejszy, ale zaczynając, dziś mam dla was gameplay 30-3 z mapki Hijacked. Oczywiście jest to deathmatch, albo jak to woli, no wiecie, to mój ulubiony typ po prostu, no bardzo lubię, kocham.
Free for all. Free for all. Free for all.
No niestety Black Ops 2 to nie wypał, bo w moich...
Triton AX Pro 5.1,
Pewnie mało kto słyszał, że mam takie słuchawki, no nie chwalę się tym, no kto by się chwalił, chyba jakiś idiota, jakiś banan by się chwalił, że ma słuchawki za 900 zł. <clears throat> No właśnie 900 zł kosztowałem, jakby ktoś się pytał. Tak w ogóle Call of Duty nie grałem,
Prawie miesiąc.
ale spoko, to udało mi się w miarę sensowny gameplay dla was ugrać.
Bo naprawdę ja lamiłem po tej przerwie.
No udało mi się to wbić i jest całkiem spoko. Wracając do tych słuchawek, to nie wydawajcie na coś pośredniego, dużo osób się mnie o to pytało, nie ma sensu, po prostu kupcie sobie właśnie
Triton AX Pro 5.1,
900 zł kosztują, jakby się jeszcze ktoś pytał. No jak wiadomo, w MW3 było słychać i dlatego też tam miałem super wyniki, a tutaj no w sumie to jest tak samo.
Kroki, Słuchawki.
W ogóle nie poprawiają skilla, to nic nie dają praktycznie. Gram tak samo z nimi, jak i bez nich. No w sumie mógłbym też telewizor włączyć, to samo by było. Zginąłem tu 3 razy przez jakieś z nubskimi brońmi.
To wiadra.
No, sam wiedział, jak to jest. Nie, no to
Gram w Black Opsa drugiego, bo mam Moderna trzeciego.
proste. No, ale dlaczego nie nagrywałem przez ostatnie chyba 3 lata? No, przyznam się, no po prostu, no nie chciało mi się, ale większym powodem było to, że po prostu miałem
Kompletny remont w domu.
tam dużo hałasu, nie, to nie było sensu, bo wiecie, jakby to było. Jak jest trzask na komentarze, to już nie ma sensu, można go wyrzucić. No tak, no tak. W tym lobby nie byli jacyś bardzo źli goście, no trochę mi dokopali, ale ostatecznie wygrałem. Może jeszcze powiem, że ostatnio nie było, bo mój 14 się <clears throat> sorry, się zepsuł.
Live komentarze. iPhone'a.
No, było mi przykro, ale spoko, już mam nowego, ale no dałem 2000, jakby się ktoś pytał. <clears throat>
Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, kliknijcie kciuka w górę.
One oczywiście nie dają pieniędzy, nie spamujcie mnie już tym, bo 2000 zł to psie pieniądze tak naprawdę, więc już dajcie sobie spokój. Dzięki za oglądanie, cześć.